Witam, witam. Czekam na was, bo chciałem tu wam podziękować, ale czekam na was. Bang, bang. Hasta la vista, baby. Czekam na was, czekam. Tego typu bang, bang. Czekam, czekam. Po prostu chcę tu wam podziękować. Hasta la vista, baby. Siema, siema. No dobra. Kto wejdzie, to wejdzie, kto nie wejdzie, to nie będę czekał, bo ja też zbytnio dużo czasu nie mam, żeby na was czekać. Tego typu bęc, bęc. Ogólnie dziękuję za to, że za freestyle z sobą wczorajszy, że wam się to podoba. Od tego zacząć, wam się cholernie podoba, bo widzę to na wyświetleniu i na łapkach, może w górę. Bardzo fajny ten freestyle wczoraj był zrobiony na streamie. Bardzo się z tego cieszę, bęc, bęc. I na moim miejscu to powinna być dogrywka robiona, bo to porówno pojechaliśmy po tekstach i to powinno być, tak jak mówię, dogrywka, no ale może z czasem będzie ta dogrywka, może nie. Ogólnie dziękuję za to, że posłuchaliście mojego freestylu tego typu, że wam się podoba. Pozdrawiam wszystkich w ogóle. No i tak jak mówię, no, jaka to było spontaniczne, szybkie freestyle. Ja zawsze jestem przygotowany, nie jestem wyuczony z karteczki czy tam z pamięci, tylko z buta, jak się mówi. I dlatego mi się to podobało, sorry, że wyszło to spontanicznie. Nie musiałem się przygotowywać. No ale nie to, że przegrałem, że wygrałem, tego jest porówno. Powinna być dogrywka tego typu, żeby to rozstrzec całkiem, kto wygrał, kto nie. Ogólnie widzicie, ja to szybko składam w myślach tego typu, jak ktoś mnie na firsta wystawia tego i ktoś tego, zobaczcie sami, jak wczoraj też jeździłem po tekstach tego typu, bam, bam. Dlatego tak mówię, to mi się podobało, ale powinna być dogrywka do freestylu, tylko bez bitu, bo So wczoraj wstawił beat, włączył, to już w ogóle ten beat w ogóle nie wchodził. Kiepsko. Ja sucho, bez bitu pojechałem. Nie było źle. Nie musiałem być przygotowywany. Wystarczy troszkę pomyśleć i w trakcie, jak on freestylował, w trakcie układałem sobie w głowie zdanie, jak tu zablokować, jak tu pokazać, co jak.
Ogólnie dziękuję za to. No i mam nadzieję, że wam się podoba ten freestyle na moim kanale. Wejdźcie sobie, zaraz będzie 4000 zaskrybowań w ogóle. Dziękuję za to, ale wejdźcie sobie jeszcze raz, na fanpage wrzucę wam tego typu, żebyście mieli podgląd, jak to szło. No i ja idę robić obiad, bo już jest taka godzina, że trzeba zrobić obiad. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się, bye!